Cześć, witam Was. Kolejny dzień wysiadywania jajek przez biegusy. Kurki już puściłem. Idę teraz do biegusów. Idziemy do biegusków. Już je tam słychać. Proszę bardzo. Jedna kaczka wyszła. Druga też. Idziemy zobaczyć do środka. I są i jajka. I moi drodzy, tych jajek jest tu naprawdę dużo. No liczę, że koło 30. I wszystkie są cieplutkie. Koło 30 jest, tak co. No trzymamy kciuki i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, bo kaczka już tu przychodzi i się patrzy. Spadam stąd. Tak co, do następnego. Trzymajcie kciuki, cześć.